Przepraszam, trochę mi się przerwało
To w domu pooglądać na spokojnie raz jeszcze.
tego filmu.
Nie, bałam się.
Jeszcze chwilę będę filmować. Jeszcze mogą być jakieś władowania. Niedoziemne, ujemne, chmurowe, pajęcze, albo doziemne, dodatnie, jeszcze gdzieś tam daleko, w Bytomiu, czy w Tarnowskich Górach.
O Boże, taki
Moja słodka, moja koteczka, ty wiesz, jak mi bardzo przypominasz Figarę u, ba u babci Lusi, tą kotkę czarną? I naprawdę Figarę przypominasz, moja kochana.
Ona mnie zaprosiła po prostu pokryjomu,
Jedną z tych koteczek u babci.
nie ma, wszyscy obejrzymy.
Na górze u cioci Teresy, gdzie tam razem z Filunią i z pozostałymi kotami się tam chronią. Obydwie.
Nie. Że człowiek sam sobie kuku robił, nie?
Naprawdę mi Figarę przypominasz, moja kochana. Koteczko. No, dziękuję, że mi ustąpiłaś miejsce.
Nie lubię, nie?
O, tutaj może. Teraz co minutę może się błyskać. Bo teraz ta burza trochę słabnie, się zaczyna rozpadać.
A ten taki teraz to
Ale wiedziałem w ogóle, że tam coś idzie.
dziewczyna selfie robiła.
Pewnie. Parę minut zaczekać już coś.
Patrzała, robiła selfie, to on był coraz bliżej niej, nie? I na końcu ją tak.
To był piękny M C S. To wszystko tam teraz poszło. Coś jeszcze może być.
Nie puścili.
Ale dużo władowań sfilmowałem. Pięknie. Pierwsze w końcu. O, oddalić muszę. Jest za blisko. Muszę oddalić trochę obiektyw.
Nie wiem, czy dziś nad nami się nie błyśnie, czy w ogóle tam dalej. Gdzieś, czy może w tamtą elektrownię.
No właśnie to Robert właśnie też ma pełną książek, jak
O! Znowu się gdzieś, no kurde, na zachodzie. Raz tam, raz tam się błyska. To jest niemożliwe, no.
Jest ten mem, co ten y, Morgan Freeman w scenach w kinie oglądają film.
Po prostu kosmos.
Igor, nie
Niemożliwe.
Czekaj, teraz, teraz będzie ta scena.
Nie wiem.
Niemożliwe.
Nie, nie mogę.
A, taki mem jest bardzo często. Bo potem to łączą z jakimś innym memem. Jakimś.
Mhm. Ale ten Stephen King naprawdę tyle tych książek napisał, on jest tak po prostu yy, silnym pisarzem, po prostu
Może tu się świeci, coraz ciemniej się tam robi.
Bo zawsze tylko z horrorami kojarzą, okazuje się, że niekoniecznie tylko horror.
A nakręcili teraz jakiś półtora godzinny film z Mroczną Wieżą. Mroczna Wieża, nie wiem, czy w ogóle słyszał o czymś takim. A on tego po prostu siedem tomów napisał, tyle tego jest, tej, tej Mrocznej Wieży.
To jest niesamowite, skąd on to bierze, czerpie, nie?
<laughs> Najpierw była taka książka, potem taka, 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 taka. Coraz grubsze,
Rozkręcił się.
Matko, no.
coraz grubsze tomy, nie?
On ma
<laughs> No, ma fantazję.
Tak, ściorami
Naprawdę.
Co mu się w nocy śni, nie?
No.
Tak.
Jeszcze jakiś, czekaj, pokój, coś tam jest, nie? Czy hotel? Nie pokój, no, to też świetnie.
tysiąc czterysta osiem.
I tam chyba te, w ekranizacji tej mój kochany John Cusack gra jest.
John Cusack tam.
No, no John Cusack. No, też fajne.
Ja bez przerwy ten wschód muszę obserwować. Bo tam może się błyskać teraz. Raz tam się błyska, raz tam, nie wiadomo. Raz na zachód, raz na wschód.
Doczekałeś się, Igor, w końcu doczekałeś się.
No. No ale...
Nie, ale nagrywania jeszcze nie było.
No ale nadal mi szkoda, że tamtej burzy, kiedy z babcią do
Nie, już nie.
I
lekarza niepotrzebnie szedłem.
Tylko na Sylwestra.
Nie zdążyłem z ładnym szelfem sfilmować.
ja się śmieję, zobaczcie na jego nos.
Jak to?
Do lekarza.
Zobaczcie na jego nos.
Potem musieli iść na Maniowe, bo tam już do tego
Nie zdążyłem
Igor, gdzieś
wielkiego nie.
pi...
ten nos tak zbrudził?
I potem jeszcze kudzimi wieczorem i
Trzy?
Masz brudny nos.
do Teresy, no bo osiadkę tam.
Może o siatkę, wiesz? Może być siatka, bo ta siatka, no ona my jej nie myjemy, ona jest po prostu zbiera wszystko.
No wiadomo, no bo ona wtyka nos, nie no.
Tak, może być, może być.
Idź umyj buzię.
Może to jest smok, nie wiem.
Smog Wawelski.
Od smogu może.
Nie.
Jeszcze potem wieczorem był tego, u was się skarżyli do Teresy, że przeze mnie, że tego lekarza, że tego.
Mogę Wawel.
A taka burza była, a on tego nie
No, taki piękny szelf, co z, z kaktusów się ładnie kłębił.
No,
No, nawałnica z tego szelfa się robiła, bo to się tak ładnie kłębiło, to się kotłowało.
A ona ma kozę w buzice.
Powiększało się, to się kotłowało, powiększało się, naprawdę.
Nie,
Nie.
Ona ma różowy nosek, a na tym różowym nosku ma czarną taką tutaj łapkę że ma
W lewym nosku ma kozę z nosa.
Tu.
kozę z nosa.
A tu ma, dobrze.
Ona ma jak łatka i to wiśnie.
Łatka też ma właśnie, ona jest czarno-biała, ale ma różowy nosek i ma
To był taki, to był taki poranny M C S, ta, ta burza w ogóle, o którym teraz mówię.
One są prawie jak bliźniaczki, tylko że ona jest biało-czarna, a ona jest
I teraz właśnie filmuję kolejnego M C S-a
czarny kot za czarną panią.
negatywy.
z ładnym szelfem, co teraz chmura szelfowa tam poszła, na, na północ.
No, mamo! Tyler. E, oni mają wokalistkę, Wiktorię, to jest cała Bonnie Tyler teraz, współcześnie i ma taki głos. Wiktoria tak śpiewa właśnie takim mocnym głosem. Jak nie? Wiktoria jest podobna do Bonnie Tyler, naprawdę.
No.
Tylko to by się tak...
Nie, bo Milena to samo mówi.
Na kuchni.
No.
No. Tylko tobie się właśnie wydaje, że nie jest podobna.
Pójdę do kuchni.
Jest bardzo podobna.
Znaczy nie ma takiej, nie robi sobie takiej fryzury.
Do kuchni może lepiej widać coś.
To jej... Ale taka moda była, nie? Ale Buzia to jest normalnie Wiktoria. Wiktoria może jest ładniejsza trochę, nie? Ale, ale, ale do słowu to jest ten też i taki głos ma właśnie. Taki, ona taka też dziewczyna dobra, nie za gruba, ale głos, jak zacznie śpiewać, to wow.
Jeśli nie będzie już władowań albo żadnego władowania, to w końcu wtedy będzie, przyjdzie czas, że zacznę przerwać nagranie. Będę kończył i wtedy już zakończę nagranie. Ten odcinek drugiej burzy, drugiego, drugiego odcinka.
Ale nie wiesz, To naciąga nas i nie rusza.
Hmm.
Dla niej to botoks to jest tak jakby, nie wiem, pigułka.
Jak kiełbasiany.
No i okazuje się, że jednak tak teraz na to wygląda. Jednak przyszedł ten czas. Jednak się tak stało. No to więc teraz jak mogę powiedzieć, proszę Państwa, jak teraz już nadszedł ten czas i teraz w ogóle w taki sposób to się zaczyna kończyć. W taki sposób właśnie to, to już się zaczyna.
Już się... No i teraz jak to już zaczyna się uspokajać, się oddalać, się kończyć i oddalać się na północ, teraz nadszedł ten czas, że będę kończył. Więc teraz powiem, że widać już ta burza oddala, zaczyna się oddalać na północ, czasem jeszcze za horyzontem albo z części jakichś różnych chmur, czy z tej, czy tam na wschodzie, na zachodzie może jeszcze się błyskać ziemnymi czy pajęczymi, ziemnymi, dodatnimi, różnymi, doziemnymi, niedoziemnymi, chmurowymi, pajęczymi lowaniami. Ale to już powinno być dzisiaj na tyle. Bardzo piękna, niesamowita burza. Superowa burza. Coś pięknego. Ładny zachód słońca. Piękny. Tam jeszcze widać troszeczkę niewyraźnie, ale jest jeszcze. Coś ciemniej się tam robi, jeszcze kolejne burze się tam. To było coś pięknego. Dobry dzień. Niesamowita burza.
Pszczoła cię urządliła?
Dzięki za obejrzenie.
O, przepraszam. Możemy porównać.
Już jest na tyle.
No dobra.
Kończymy odcinek drugi, drugiej burzy. Do następnego odcinka. Dzięki za obejrzenie.